No dzień dobry. Wstałam. Jest 9:00. Ciemno. O. Ale się fajnie spało. Spałam na kanapie. I tam jeszcze śpią. No. Trzeba będzie wracać. Zrobimy kawkę.
No, ale tak wygodnie jak tu, to chyba nigdy mi się nie spało. Taka wygodna kanapa, mówię wam. Muszę się dowiedzieć, skąd ta kanapa. Łóżko też wygodne w sypialni bardzo. Wszyscy tacy zadowoleni. Dawno tak nie pospałam. Fajnie. Szkoda, że trzeba wracać. Cichutko, fajnie. Bardzo miła pani właścicielka. No. Bardzo fajnie. Myśmy byli na mieście w sobotę. Tak, w sobotę. Na rynku. Ale ja nie wzięłam telefonu do nagrywania. A i tak było ciemno zaraz, więc dużo bym nie nagrała. A wczoraj to my przebimbali cały dzień. <laughs> Tutaj. No, nigdzie nie szliśmy, bo w sobotę był problem. Strasznie dużo ludzi, strasznie. Na mieście. I wszędzie były takie kolejki, żeby coś zjeść czy cokolwiek. No wszędzie po prostu. Że wczoraj to zamawialiśmy sobie jedzenie <laughs> tutaj na mieszkanie. Jedyne wyjście, które było, to do Żabki. Po lody. I był maraton oglądania filmów.
O. I obżerania się lodami, popcornem. No. Ja się napiję kawkę, poczekam, aż reszta wstanie. Będziemy się szykować do powrotu. No ale ogólnie bardzo fajnie, bardzo. Dawno tak długo nie pospałam. To ja piję kawkę. I czekam, aż reszta załogi wstanie. No, pozbieram swoje rzeczy już z łazienki. Takie lustro. No, trzeba się zbierać powoli. O.
No i już. Ale fajnie, ale cieplutko tu w kibelku, na kibelku. No, bardzo ładne mieszkanie. Bardzo ładnie urządzone. Pasowałoby mi taki klimat. Tylko jeszcze zerknę, czy wszystko wzięłam. Chyba wszystko. Mam nadzieję, że będzie coś słychać, bo nie chcę krzyczeć. Budzą się. <laughs> Powoli. No, jesteśmy w sypialni. Takie wyro. Taka szafa. Otworzyłam okno, żeby się przewietrzyło, bo strasznie gorąco. Jak dla mnie. Reszta zadowolona. Mi gorąco. Taki szybki makijażyk walnąć, żeby nie straszyć ludzi na dworcu. Pakować resztę manatków. Przykro. Nie chce się jechać.
O, zrobiłam się pryszcza. A jak? Bardzo przyjemne mieszkanko, bardzo. Tu mamy bodajże 10 minut do rynku na piechotkę. Także elegancko. O. No, wczoraj się tak lodów objadłam, że szok. Brzuch boli. No, także widzicie, było, szybko minęło, człowiek czekał, a już trzeba wracać. Więc korektora nie wzięłam, bo się nie spodziewałam takich rzeczy. O, suszenie. Ale fajnie było. Człowiek chociaż chwilkę zapomniał o ostatnich wydarzeniach. I to pakowanie walizki od nowa, nie?
No, ja część sobie rzeczy do szafy schowałam. Część miałam w walizce. Teraz będę musiała wszystko wydupcyć z tej walizki i od nowa poukładać. Na szczęście nic więcej nie ma, ale mniej też nie ma. No. Zjem zapiekankę, bo wczoraj sobie <clears throat> kupiłam w Żabce. Bo myślałam, że będę jeść, ale jak już zjadłam te lody i paczkę popcornu, to już miałam dosyć. Więc ją zaraz zjem. Jest piekarnik, więc sobie odgrzeję. Tak. Będziemy się ogarniać. Takie mi się usta zrobiły suche. Mówię wam. Ale strasznie dużo ludzi, jak już wspominałam, strasznie. Miałyśmy iść <laughs> na Wawel, bo za darmo. Ale kolejka przynajmniej na 2 godziny czekania. Wszędzie pełno. Wszędzie kolejki. Dużo ludzi wpadło na pomysł, żeby tu przyjechać na długi weekend. Dobra, to ja się ogarniam. I chyba już się widzimy na miejscu w Opolu.
I wróciła. Wróciła do domku. Co ja tu mam? Nic nie mam. Ech. Cześć, Rysiu. No cześć, kotełki, cześć. O, Rysiu się wita. Wita się. No, wróciłam. Jest za 15 piąta. O, jaka szopa, bo z kaptura. Zaraz sobie kawkę walnę ciepłą. Pójdę napalić w piecyku pierwsze co. Coś zjem. Bo ja dzisiaj tylko o zapiekance. Tej z rana. Jest woda. No cześć. No jestem. Mówi mr. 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 No jestem, cześć. Już będę. No. Lekkie opóźnienie było pociągu, znaczy w pociągu, bo przyjechał dobrze, ale później było jakieś opóźnienie w trasie się zrobiło. Ale to tam chyba 10 minut, więc tragedii nie było. Akurat miałam autobus już jak przyjechałam, więc miałam jeszcze chwilkę. O, i Neluśka przyszła się przywitać. Tak. Cześć. No cześć. No cześć. Ale drapiesz mnie. Ała. No cześć. Więc zaszłam jeszcze po drodze do Żabki. Wzięłam sobie bułeczki na rano. Może jeszcze dzisiaj jedną zjem. Takie trzy. Nawet świeżutkie. Ale głównie mi chodziło, żebym miała co na śniadanie wziąć. Wzięłam krakowską z szynki. Dwie, bo było, że jak dwie, to chyba po 4,99 czy 4,60, coś takiego. I lazur sobie wzięłam w plastrach. Tak, do kanapek. Ryszard! Co ty robisz? No. Także ja już jestem w domku. Jutro do pracy normalnie już wracam i tyram, i tyram bez przerwy 2 tygodnie. Aż mnie tu zatkało. Ho.
Szukam mojego kubeczka, ale nie ma mojego kubeczka. Gdzie mój kubeczek? Zrobię sobie kawkę, bo ponieważ muszę jeszcze parę rzeczy zrobić, rozpakować się, nie? Zaraz wam filmik ogarnę, wrzucę i w piecyku napalić. Tak, pierwsze co pójdę, zalewam kawkę, idę palić w piecu i później po kolei będę robiła całą resztę. No, także ja już jestem. Trochę smutno, bo szybko minęło. Szkoda. Zawsze za krótko, ile by nie było, to za krótko, nie? A zjem chyba sobie śledzika, tak myślę. Ja sobie wstawię z 3 ziemniaczki, sobie zjem z tym śledzikiem, co robiłam. I już. A jutro coś pomyślę ewentualnie. Bo tak mi po głowie w sumie chodziły kopytka, ale teraz to ja już się nie będę brała za kopytka. Bo trochę późno się zrobiło. Nie, Rysiu? No, także ja już jestem. To ja kawkę piję. Idę grzać, bo zimno. Ogarniam życie. A wy się trzymajcie cieplutko, moi mili. Do zobaczenia niebawem. Pa!